Sławcie usta ciało Pana, tajemnicę pełną chwał.
Kochani moi, jutro rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Noc Zmartwychwstania. Trzy wydarzenia w jednym akcie. Ta transmisja szczególnie jest dla tych, którzy z różnych przyczyn, może choroby, może kwarantanny, nie mogą uczestniczyć osobiście w liturgii. Dlatego informujemy w ten sposób przez naszą stronę parafialną na YouTubie, że będzie transmisja. W czwartek msza Wieczerzy Pańskiej o godzinie 18:30. Na tej mszy umyjemy nogi, znak naśladowania Chrystusa. Dodatkowo, którzy z różnych przyczyn nie będą mogli być, będzie Komunia Święta o 21:00 i o 22:00. Kończymy adorację jutro o 22:30. Wielki Piątek rano idziemy do chorych od godziny 9. Z racji epidemii będzie droga krzyżowa o godzinie 15 i po niej Komunia Święta. Później także Komunia Święta o godzinie 17 i liturgia męki o 18:30 i oczywiście na tej liturgii także udzielimy Pana Jezusa w Komunii Świętej. Adoracja do północy. Zespół Anawim zaprasza Was na śpiew, medytację Męki Pańskiej o 22. Wielka Sobota, brewiarz o godzinie 8, od godziny 9 będziemy święcić pokarmy, ale na powietrzu. Wigilia Paschalna o 21 na tę liturgię zabieramy ze sobą świecę, będzie odnowienie przymierza Chrztu Świętego. Pierwszy i drugi dzień świąt Zmartwychwstania Pańskiego, msze święte jak każdą niedzielę, a więc o godzinie 7, 9, 10:30, 12 i o godzinie 18. Pamiętamy o wszystkich, zwłaszcza o chorych, tych, którzy się nimi opiekują, o tych, którzy są w kwarantannie i dlatego przesyłamy tę transmisję z tą myślą, abyśmy mogli się duchowo łączyć i nie tylko widzieć, słyszeć, ale w pełni przeżywać święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Gdy ostatnia noc nastała, po wieczerzy z braćmi współ, którą odbył według prawa przepisanych Mięs i ziół. Siebie sam dwunastą dawa, ręką swą na Boży stół.